Cześć, tu Darek z alekulturka.com. Znajdujemy się w Filharmonii Podkarpackiej, gdzie za godzinę mniej więcej odbędzie się bardzo ciekawy koncert. Koncert gwiazdy polskiej muzyki, piosenkarza, gitarzysty, poety i osobowości telewizyjnej. Niektórzy uważają go za najbardziej kontrowersyjną gwiazdę polskiej sceny muzycznej. Moim gościem za chwilę będzie Maciej Maleńczuk.
Dzień dobry Państwu.
W czasie swojej kariery nagrałeś wiele różnorodnych płyt. Był i blues, i rock, i muzyka dancingowa, i poezja Włodzimierza Wysockiego, i w końcu muzyka country. Ile razy artysta może zmieniać swój imidż?
Wydaje mi się, że może robić to do woli. <laughs> Do woli. Pod warunkiem, że ma jakieś uzasadnienie to. No wiesz, dancing to jest wszystko. Dancing to jest niezwykle pojemne pojęcie. Ja po prostu robię to, co chcę. I tak naprawdę to country to jest posunięcie w stylu free jazz. Ponieważ wcale nie jest popularny gatunek. I z tego, co widzę, to właściwie jest to rodzaj niszy. Ja się z tym musiałem uporać, to jest moja sprawa jakby.
A czy w tych zmianach jest jakiś klucz? Dlaczego akurat te gatunki muzyki?
No na pewno jest jakiś, znaczy to są, no, po prostu w pewnym momencie doszło do mojej fascynacji Johnem Cashem, ale to było już bardzo dawno temu. O ile sobie przypominam, miałem może z 10 lat, kiedy pierwszy raz usłyszałem Johnny'ego Casha i stwierdziłem, że nikt nie ma tak głębokiego głosu jak on. Jeżeli kiedyś będę duży, jeżeli kiedyś dojrzeję, to będę chciał śpiewać tak jak on. Z pewnością nie chciałbym śpiewać w tej chwili, w dzisiejszych czasach tak jak Robert Plant, bo obawiam się, że mógłbym nie wyciągnąć <laughs> pewnych rejestrów. Natomiast schodzenie w dół jest łatwiejsze. Po prostu country jest też modne, z tego co zdążyłem zauważyć. To niezwykle stary gatunek. No po prostu kopalnia różnych fajnych rzeczy. Zresztą to się dzisiaj przekonacie, bo jestem pewny, że nie słuchałeś tej płyty.
Nie wiem.
I, tak?
Słuchałem, mam ją nawet, z autografem nawet.
A nawet ją masz. No. Kto ją przesłuchał, ten, wiesz, ten już lubi country.
Ja chciałem się także skupić na tych dwóch ostatnich płytach. Czy jest jakieś podobieństwo między Wysockim a Cashem?
<laughs> Jest bardzo dużo podobieństw. Jeden i drugi grał na gitarze. Jeden i drugi pisał teksty, z czego Wysocki dużo lepsze. I dużo więcej. I dużo dłuższe. Jeżeli chodzi o poziom poetycki, to na pewno Wysocki jest wyżej niż Cash. Obydwaj mieli opinię straceńca. Jeden jest ze wschodu, drugi jest z zachodu, a ja jestem gdzieś po środku. Tak samo jak nie było mojego rozwoju bez Wysockiego, tak samo nie było mojego rozwoju bez Casha. Tak naprawdę powinienem grać, może tak naprawdę, żeby być bliżej siebie, powinienem zagrać blues. Ale tak naprawdę bym się od siebie oddalił, bo przecież jestem biały jak śnieg i nawet Żydem nie jestem. Także niestety <laughs> blues jest dla czarnych.
A skąd u Ciebie fascynacja akurat tymi dwoma artystami? Jak to się zaczęło?
Mówisz o Wysockim i o Cashu?
O Wysockim i o Cashu, tak?
No, mi się wydaje, że wszyscy powinni przez to przejść. To jest trochę tak, jak chcesz wejść w dorosłe życie i uchodzić za intelektualistę, to musisz przeczytać Dostojewskiego. Powinieneś Dostojewskiego przeciąć, jeżeli w ogóle chcesz uchodzić za dorosłego człowieka. I wydaje mi się, że tutaj w tym przypadku jest to to samo na poziomie muzycznym, poezji, piosenki śpiewanej. Trzeba przejść przez Wysockiego i na pewno trzeba też przejść przez Casha.
Ja na swoim blogu zajmuję się też literaturą i właśnie chciałem popytać, jakie książki są dla ciebie ważne? No już był Dostojewski, a jakieś inne?
Tak, to z pewnością Dostojewski. Z pewnością miniatura, która się nazywa Moskwa Pietuszki we właściwym tłumaczeniu Jerofiejewa. Z pewnością Josip Brodski, poeta rosyjski. Również Ginsberg, Majakowski. Na pewno coś przegapię. Lubię też amerykańską literaturę. Lubię na przykład Cienką czerwona linia, czy Stąd do wieczności. To takie wojskowe książki też mi się podobają. Lubię bardzo Londona. Lubię Tomka Sawyera niezwykle. Nie mogę zrozumieć, dlaczego moje dzieci nie chcą tego czytać, ale to są dziewczynki. Bardzo, bardzo lubię literaturę, powiem Ci tak, bardzo lubię te książki, które już kiedyś czytałem. <laughs> Trudno mi jest namówić do przeczytania czegoś, czego nie czytałem. Niewiele rzeczy mi ominęło, ale muszę przyznać, że poznałem kiedyś kogoś, kto poznał mnie z książką, której nie czytałem i którą niedawno przeczytałem, i to był Huxley, Nowy Wspaniały Świat. I <laughs> byłem aż zdziwiony, że mi ta książka ominęła, bo to jest w moim stylu.
A chciałbym wrócić jeszcze do Wysockiego, ponieważ teksty na tą płytę tłumaczyłeś sam i chciałbym się dowiedzieć, czy w czasie tej pracy natrafiłeś na coś, co pominęli poprzedni interpretatorzy.
No, z pewnością natrafiłem na utwór Manekiny, który jest znany tylko i wyłącznie w wersji siedmiozwrotkowej ogólnej, bo to jest piosenka, którą on napisał do jakiegoś filmu rosyjskiego. I Manekiny mają, o ile sobie dobrze przypominam, 21 zwrotek, a ludzie znają go, jeżeli go w ogóle znają, ten utwór z siedmiozwrotkowej, kompletnie ocenzurowanej wersji. Także to jest moje odkrycie z pewnością. Również starałem się odkryć Wysockiego, który nie jest krotochwilny, który nie jest błazeński, nie tylko i wyłącznie skok wzwyż, nie tylko utriennaja gimnastyka, ale zrobiłem też utwór, który w stylu Straszny Dom na przykład. No, w oryginale to jest Stary Dom, gdzie ja szukałem Wysockiego tego delirium, szukałem u niego narkomaństwa, szukałem takich utworów, których być może by nie napisał, gdyby nie był alkoholikiem i narkomanem jednocześnie. Bo by nie dał rady sięgnąć tak sięgnąć dna. <laughs> No nie? I tego szukałem i też się doszukałem. No. Wiadomo, że nie wszystkie te utwory są takie, ale raczej w większości też bardzo lubię na przykład te jego sportowych piosenek można. Szpitalne są też świetne. Właściwie opuściłem ten rozdział, Jakbym kiedyś jeszcze wracał do Wysockiego, to na pewno wróciłbym do pieśni szpitalnych. Bo to jest takie połączenie goryczy i śmichu, i śmichy, chichy, jak tam jakiś cały czas z jakiegoś łóżka przygaduje wszystkim, a na koniec wyjeżdża <laughs> nogami do przodu. <laughs> Bardzo życiowe.
A w swoich czasach Wysocki był znany głównie z przegrywanych kaset i takich podziemnych wydawnictw.
No tak, jedno co mu mogli wydać, to piosenki wojskowe, wojenne i on strasznie dużo ich przez to napisał.
Tak, chciałem zapytać, czy tą sytuację jego można porównać do dzisiejszego piractwa i jaki jest twój stosunek do piractwa dzisiaj?
No słuchaj, rady na to nie ma, no wie, czy jak ktoś sobie ściąga utwór z internetu, to jest piratem, czy nie jest piratem? Sam czasem ściągam, jak to próbuję znaleźć coś konkretnego, coś bardzo konkretnego, czego na pewno nie znajdę w sklepie. No wchodzę w net, najczęściej są to rzeczy stare, z lat 40., czy 30., czy 50., jakieś tematy jazzowe, których poszukuję, ciekawych melodii, które mógłbym się nauczyć na saksofonie. No to wtedy korzystam z netu. W tej chwili sami wkładamy, ja sam wkładam piosenki ze swoich płyt na YouTube'a, bo przynajmniej mam pewność, że włożę w dobrej jakości. Także tutaj, no to nie ma rady. No, to dawniej za X to były większe pieniądze niż koncerty. Jak ktoś miał dobrą, był autorem i jego piosenki były w radio, mógł właściwie nie jeździć na koncerty. Dostawał milionowe za X, tak jak co po niektórzy. W tej chwili już tak nie jest. Trzeba jeździć i więcej się zarabia na koncertach niż na tantiemach, bo po prostu ludzie sobie to biorą za darmo. <laughs> Mówi się trudno. Mam specyficzny stosunek na przykład do tej, bardzo często się powtarza to, że artysta umiera jakiś, typu na przykład Grechuta albo Niemen, a żony, wdowy robią piekło z tymi autorskimi, kurwa. Nie daj Boże, gdzieś by się nie zapytasz, gdzieś coś wykonasz. Zaraz do ciebie puka komornik, kurwa, albo adwokat jakiś, wiesz. I to, co na przykład Grechuta czy Czesław by dał bez tam, proszę, niech pan sobie śpiewa, to już wdowa po nim nie. Tylko robią straszny syf.
Country bywa lekceważone przez wykonawców innych rodzajów muzyki, a tymczasem znajdujemy się w Filharmonii Podkarpackiej.
Tak.
Chciałem zapytać, czy country pasuje do Filharmonii, czy to jest odpowiednie miejsce dla niej?
Nie, nie, dużo bardziej pasowałaby jakaś stodoła. <laughs> Na pewno. Nie, ludzie powinni tańcować, ludzie powinni w ogóle nogami tam szurać, wiesz, i powinna im słoma z butów wychodzić, żeby to było prawdziwe country. Powiedzcie, ludzie mają co do country pewne przekonanie. Ale posłużę się cytatem, który mi się ostatnio bardzo, bardzo spodobał. Przekonanie zaczyna się tam, gdzie się kończy wiedza. I my tą wiedzę wam za, nie wiem, tam ten bilet kosztuje 100 zł czy tam coś. My ją wam damy i wtedy dopiero się ją przekonacie. <laughs> Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo za wywiad i życzę powodzenia na koncercie.
Proszę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.